Na przejściu granicznym w San Isidro oficer Mario Holguin sprawdza pojazdy wjeżdżające do Meksyku.
¿A qué se dedica usted? Dice que
Powiedział, że pracuje w gabinecie dentystycznym. Po sprawdzeniu setek pojazdów zatrzymuje kierowcę, który zachowuje się podejrzanie.
Lone driver, nice truck.
Samotny kierowca, niezły samochód.
This guy from Juarez, he's for the declaration that I took from he just does odd jobs here and there.
Jest z Juarez. Mówi, że pracuje tu i tam. Tak drogie auto nie pasuje do tego mężczyzny.
For a truck like this over there, you're gonna pay good money. And for the job that he's got, he kind of doesn't fit the truck.
Kierowca zostaje zatrzymany, a funkcjonariusze przeszukują samochód. Specjalnie przeszkolony pies coś wyczuwa. Podejrzenia Straży Granicznej się potwierdzają.
See how much I go in, okay?
Patrz, ile pokazuje.
Look how much it went in.
Like that's 43, 87.
Funkcjonariusze używają ręcznego miernika gęstości i odkrywają, że coś zostało ukryte w siedzeniach.
And if there was nothing in there, not other than foam, they should buster the same thing throughout.
Gdyby to była pianka, pomiar byłby taki sam. W środku musi być coś jeszcze.
There's got to be something in there. Can you pull this?
Pociągnij.
Bring it this way. Yeah, there it is.
Jest tutaj.
Yeah?
Tak? Całe mnóstwo.
Yeah, baby. There's a lot of this. This is big.
To gotówka.
Yes. Man, we were.
Samochód trzeba odholować do środka.
MH Express.
There you go. If you're going to have this amount of money at stake, you're going to have scouts, you're going to have guys that are following you.
Gdy szmuglowane są takie kwoty, w pobliżu zawsze znajdują się inni zamieszani w przemyt.
And people are continually walking. You can't really stop them from walking and driving through.
Tędy cały czas przechodzą i przejeżdżają ludzie. Nie możemy ich zatrzymać. Samochód jest już zabezpieczony. Zespół przez 3 godziny prowadzi przeszukanie.
First bundle.
Pierwsza paczka. Czasem je numerują, często wpisują kwoty.
Sometimes they put markings or they number them. So a lot of times they'll have the amount, you know, of how much it is. See, they're numbered.
Są ponumerowane.
There's probably like 60,000.
Może tu być około 60 tysięcy.
I don't know. 2,
2, 3.
3. See, these got a lot more markings.
Widzę dużo oznaczeń.
Oh, look. A little happy little guy.
Uśmiechnięty ludzik, 11.
11. We got another 4.
Jeszcze 4.
We have a total of 16 bundles that are concealed in the seats.
W sumie 16 paczek.
What we're gonna do, we're gonna transport it to the said office, and that's where we're gonna go ahead and get an accurate count of the money that's in here.
Przetransportujemy je do biura, gdzie pieniądze zostaną policzone.
You look and look and look and nothing, and finally, you get one like this.
Sprawdzamy wiele pojazdów i nic nie znajdujemy. Aż wreszcie trafiamy na coś takiego.
This is good. This is great. 20s.
Dwudziestki. Sprawdzimy.
We'll take it.
100
100 dwudziestek.
It saves lives.
Ratujemy życia.
Them from buying more weapons.
Zapobiegamy zakupowi broni.
When you hit them like this, this is where it hurts in the pocket.
Kartele tracą pieniądze.
What you're looking at is a lot of money they found at 9 o'clock this morning in El Paso, heading into Mexico.
Widzimy gotówkę znalezioną dziś w El Paso. Miała trafić do Meksyku.
These are drug profits from the cartels.
To zyski z narkotyków, dużo pieniędzy.
All this stuff represents a lot of money, but I'll tell you something, it's all about the Benjamins.
Same 100-dolarówki ułożone w stosiki.
These are $100 stacks.
Kwota robi się coraz większa.
And this is where the count jumps up real big. And the final count today, these guys got $420,440.
Ostateczna suma to 420 440 dolarów.